Czułem, Komałe. Ta piękna miejscowość wabi swym urokiem turystów z całej Polski i Europy. Wspaniałe widoki, liczne zabytki, czyste powietrze i przyjaźni ludzie sprawiają, że teren ten jest częstym miejscem wypoczynku podczas urlopów i wiosennych wypadów. Pół roku temu miasto otrzymało dotacje z Unii Europejskiej w wysokości 500 tysięcy euro na integrację niepełnosprawnych z otoczeniem. Burmistrz miasta Andrzej Nocoń postanowił w związku z tym ogłosić przetarg na wykonanie obiektów integracyjnych. Przypadkowo o przetargu usłyszał w radiu ksiądz Lucjan Dobronek. Zapoznając się ze szczegółami przyznanej dotacji, o której wspomniano w audycji, po chwili zastanowienia i zadumy uznał, że natychmiastowa pomoc niepełnosprawnym jest zadaniem dla samego księdza. Dobro, dobro. Swoje oferty na wykorzystanie unijnych środków przedstawiło ponad 200 firm z całej Polski. Lecz według burmistrza najatrakcyjniejszą, najbardziej innowacyjną i zgodną z normami unijnymi była oferta Dobro-Dobro. Ksiądz Dobro-Dobro przedstawił projekt, by osobom niepełnosprawnym udostępnić naszą sławną górę na cały świat, Górę Orzełkową, poprzez wybudowanie infrastruktury, licznych obiektów integracyjnych, jak również wszelakich udogodnień, tak aby i oni mogli cieszyć się urokami naszej góry. I tak oto po kilku miesiącach intensywnej budowy powstał kompleks dla niepełnosprawnych umożliwiający im korzystanie z dobrodziejstw natury. Został uroczyście otwarty przez głuchoniemego mieszkańca Czułęka Małego. Jako pierwszy powstał podjazd pod górę orzełkową, dzięki któremu wejście na górę przestało być dostępne tylko dla osób zdrowych. Podziwiać panoramę ze szczytu będą od teraz mogły również osoby poruszające się na wózkach, a prezentacji tego i innych udogodnień dokonywał zastępca burmistrza Jerzy Śródowski. Podjazd jest wykonany nie wiadomo z jakiego materiału, ale wiadomo, że ten odporny na wszystko materiał który został poddany rygorystycznym testom, jest wykorzystywany przez NASA, a jego żywotność i tym samym wytrzymałość objęta gwarancją to 2 miliony lat. Drugim elementem należącym do kompleksu jest uchwyt wspomagający zakręt na trasie. A każda osoba na wózku, która dojedzie z Bogiem do tamtego miejsca, no mogłaby mieć problem z nawrotem pod kątem prostym. Yy, dlatego tak jak w przypowieści o Siewcy, prawda? Yy, jedno ziarno spada na beton, yy, drugie spada w krzaki yy, typu agrest, yy, malina, chaszcze, jakieś druty. Yy, prawda, tak tu można powiedzieć, ziarno wydało owoc no, w postaci yy, wysokiej klasy uchwytu. Im bliżej szczytu, tym więcej ułatwień dla zmęczonych niepełnosprawnych. Kilkadziesiąt metrów wyżej znajduje się też pierwszy na świecie motywacyjny element, który pomaga im pokonywać plenerowych trudności. Zamiast biec szybko na szczyt, ta część kompleksu w postaci dyżurującego miejscowego proboszcza każe niepełnosprawnym zwolnić. Oddać się przez chwilę refleksji i pomodlić wraz z duchownym o dobrą pogodę. Po uiszczeniu tzw. opłaty słonecznej niepełnosprawny zmotywowany i pełen wiary może ruszyć dalej. Podwójny teleskopowy poszerzacz przejść to kolejny element, należący do kompleksu, kiedy wózek nie może się zmieścić między drzewami za pomocą tego urządzenia wykonywanego technologią NASA niepełnosprawny poszerza sobie drogę. Te dwa drzewa były w takiej samej odległości jak te. Minęło zaledwie 15 minut od kiedy zastosowano tu poszerzacz teleskopowy, a wąskie przejście przestało stwarzać barierę. Następnym ułatwieniem jest pozostawienie w kilku newralgicznych miejscach zestawu szybkiej pomocy przeprawowej w miejscach, gdzie bardzo często tworzą się kolejny, błoto i kółka wózka nie są w stanie jechać dalej. Y wszędzie tam, gdzie tworzą się jakieś takie diabelskie nierówności, prawda, wystające konary, drobne głazy, to wszędzie tam niepełnosprawny będzie mógł teraz sobie zrobić taki betonowy podjazd, prawda, i będzie go mógł zrobić tak prosto z wylewki, jak prosto, nie wiem, jak prosto na przykład Maria Dziewica robiła z mąki jakieś takie kołacze, prawda, i bocheny, i podpłomyki, mm, Razowy z ziarnem, pączek. Ale pomysłodawca pomyślał nie tylko o osobach z ograniczoną sprawnością ruchową, ale też o osobach niewidomych. U podmurze góry orzełkowej każdy z nich dostaje kilkanaście takich kart ze strzałkami wykonanymi braillem. Te strzałki podczas eskapady wskazują niewidomemu drzewa, na których widnieją inne strzałki. Te inne strzałki, zwane właściwymi. Pokazują, w którym kierunku należy iść. Przed osobami poruszającymi się na wózkach, okulach, niewidomymi, otworzyły się nowe przestrzenie turystyczne. Jednak w beczce miodu znalazła się też łyżka dziegciu. Nie można ominąć istotnego pytania: czy sami niepełnosprawni to doceniają? Niewidomy od urodzenia 83-letni Tadeusz Górski. Zgodził się własnymi słowami wyrazić przed kamerą opinię na temat inwestycji. Interesuję się imprezami, dziewczynami, grą w karty i zbieraniem grzybów. Nie interesuje mnie w ogóle żadna pomoc społeczna naszych urzędników z dwa dni do wczoraj była zorganizowana wycieczka krajoznawcza dla niepełnosprawnych z inicjatywy Dobro Dobro. W całym regionie były informujące o tym billboardy, plakaty, a także reklamy w radio i lokalnej prasie. Na szczycie góry czekał wynajęty helikopter, który miał ich zabrać za darmo i pokazać region z lotu ptaka. Jednak nikt się nie pofatygował. Zaprawdę powiadam wam, ani jeden niepełnosprawny nie pojawił się na górze, by wziąć udział w wieczerzy. Ani jeden. A na szczycie góry czekały na nich tak. Yy, kiełbaski z tłustych zwierząt czekały. Piwo bezalkoholowe, yy, ognisko, zespół muzyczny, yy, owoce lasu. A także były przygotowane no, no rozmaite gry i zabawy, takie jak yy, przeciąganie liny, prawda. Yy, przechodzenie zaczarowanym mortalionowym tunelem, yy, wspinaczka po naliwionym supie, yy, wyścigi w workach. Niestety, z braku chętnych niepełnosprawnych, organizatorzy z Urzędu Rady Miasta i zaproszeni goście byli zmuszeni sami wziąć udział w imprezie. Sami musieli wziąć udział w przygotowanym dla grupy niewidomych konkursie z atrakcyjnymi nagrodami. Dodatkowo zmuszeni byli wypić bezalkoholowe piwo i zjeść kiełbaski, choć prawie wszyscy mieli z tego powodu wyrzuty sumienia. Ale nie mogliśmy pozwolić, aby to wszystko się zmarnowało i żeby przez to był syty, no, szatan. W Urzędzie Rady Miasta wszyscy zadają sobie pytanie, czy niepełnosprawni będą chcieli odwiedzić na górze wybudowane specjalnie dla nich obiekty. A mają w czym wybierać, bowiem na samym szczycie powstało kompleksowe zagospodarowanie przestrzeni, wspomagające rehabilitację. Tymczasem próbując wypełnić czas oczekiwania na pierwszych niepełnosprawnych gości, ksiądz dobro dobro wręczył burmistrzowi specjalną nagrodę Człowieka Dekady, przyznaną przez samego burmistrza za inwestycję roku. W związku z przyznaniem nagrody zostanie zorganizowana na szczycie mała impreza. Będą kiełbaski, piwo bezalkoholowe, ognisko, zespół muzyczny, rozmaite gry i zabawy. Kolejny raz będą zaproszeni wszyscy niepełnosprawni. Pozostaje więc tylko liczyć, że tym razem mozolne przygotowania zostaną przez odbiorców w końcu docenione.